Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Witam pierwszego stycznia o godzinie jedenastej, bo o godzinie dziesiątej chyba czterdzieści wstałem. Polazłem spać o godzinie dwudziestej trzydzieści wczoraj, także nawet się nie, nie obudziłem na fajerwerki, na nic. E, widziałem na komórce, że mi poprzychodziły setki oczywiście jakichś tam szczęśliwego nowego roku. Zaraz za to się wezmę. Albo po prostu napiszę na Odynie szczęśliwego nowego roku, żeby nie pisać do każdego. E, czuję się w dalszym ciągu słabo. Gorączki może nie mam, ale łeb mnie nadupca. Zaraz tabletę jakąś wezmę, tylko najpierw śniadanie. No i... Ale już jest lepiej, nie ma co narzekać. Zaraz wam pokażę, gdzie spałem, bo, <laughs> bo nie widziałem wczoraj, jak tu podjeżdżałem, kaj ja jestem. Tak wygląda z rana widok z busa, z wewnątrz. O, jeszcze muszę fakturę jedną do brata wysłać. A teraz wsiadamy tu, ale najpierw wychodzimy. Najpierw wychodzimy. Trzeba kapcie zmienić. I widok jest no w takim lasku. Całą noc padało. Wczoraj jak tutaj podjeżdżałem, to się co chwilę ślizgałem. Co chwilę się tu ślizgałem. Teraz już ten lód widzę, że stopniał całkowicie, bo jest piękna pogoda, raczej piękna. Jeżeli chodzi o stopnie. jedenaście stopni, co jeszcze zmarzniętego, to zmarzniętego. Ale ja się ładuję do busa i jadę dalej, bo nie ma co tu zamulać. Chciałbym dojechać dzisiaj do Elbląga. Jest to jak najbardziej możliwe. No i palimy dziadka. Dobra, dziadek zapalony. A, i jeszcze jedna satysfakcjonująca rzecz z rana. Po całej nocy... Cześć gołąb! Po całej nocy myk! I wszystko widać. Jedziemy. Jeszcze muszę ustawić G P S-a, ale... O, podjadę tam już na wylot. Niech ta woda pospada, bo cały solar, wszystko w wodzie pewnie. Nic nie jedzie. Nic nie jedzie. Pusto tego pierwszego stycznia na drogach. Przede mną czterysta osiemnaście kilometrów, cztery godziny czterdzieści minut. Pewnie jeszcze odwiedzimy jakiś sklep po drodze. Parkować, a czyli tankować nie trzeba. Jest git. Przejeżdżam przez tą miejscowość Dłutów. O, jakieś, jakaś mała mieścinka. <clears throat> O, idzie jakaś młodzież pewnie z imprezy. Śmieci nigdzie na drodze nie ma. Fajerwerków wyszczelonych też, a właśnie, no, bo ja fajerwerków nawet nie kupiłem wczoraj. <clears throat> Nie było, znaczy były jakieś, ale już były takie końcówki. Mówię, a nawet mi się nie chce, bo to tam baba z lady podawała. Przepraszam, ekspedientka pani. Ale ja nie lubię, jak, jak nie mogę sobie czegoś dotknąć i, i samemu, tylko muszę, ale poda mi pani tamto. Nie lubię czegoś takiego. Ja sam, ja sam! Tak to, a bo dzisiaj jest święto, to dzisiaj tylko żabki. Wjeżdżam teraz na A jeden <clears throat> i tą A jeden trochę będę musiał podumać. Ale zaraz sobie pogadamy. Jak się gdzieś zatrzymam, to pokażę wam film, który, po którym ja zachciałem żyć w aucie. I po którym, no oczywiście ta pierwsza noc, dziwnie to zabrzmi, ale ta pierwsza noc na pustyni w Stilaczu z saperem to było coś, po czym ja już wiedziałem, że tak się na sto procent da i tego chcę, ale pierwszy film taki na internecie, który znalazłem, który mi gdzieś w głowie e, taką chęć, taką, taką wręcz marzenie zasiał, żeby tak żyć, jak, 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 jak żyję, nie? Nie znalazłem przerwy, nagrywam to podczas montażu już wieczorem. Za chwilę powrócimy do tego, co się dalej działo tam na tej trasie, ale to jest ten film. I to jest film o jakimś...
Dzięki wcześniejszym podróżom, doświadczeniom kupiłem kampera.
To jest jakiś taki film, właśnie ten, ten facet, ten facet opowiada o tym, jak, jak żyje w kamperze.
W ciągu roku pracuję głównie w miesiącach letnich, bo uprawiam czynne żeglarstwo i prowadzę rejsy. Dotychczas zorganizowałem rejsy.
I mnie to tak po prostu zajawiło.
Łóżko teraz podniosłem, żeby było wygodniej. Kuchnia. I bo są miesiące, kiedy się
I opowiadał, jak zarabia na życie i tak dalej. I po tym filmie się tak zajawiłem i się zastanowiłem, czy są jakieś inne filmy tego faceta, z jakichś takich codziennych, wiecie, codziennych jego wojaży. I, i to mi dało taki pomysł, że chciałbym właśnie coś takiego na YouTube'a też wrzucać, jeżeli czegoś takiego nie ma, no bo nie, nie było czegoś takiego, nikt czegoś takiego nie produkował i nie było gdzie tego obejrzeć, dlatego sam na to wpadłem. Wracamy na trasę. Zobaczcie, jakaś śliczna pogoda i jest jeszcze dziesięć stopni, tu mam dwanaście i pół napisane, e, ale deszczyk przestał padać, bo już wyjechałem z tych chmur, tam dalej coś jest takiego szpetnego, ale normalnie mm, zapaszki niezbyt fajne, ale taką wiosną czuć trochę. <laughs> Brakuje mi ćwierkania skowronków o poranku i innych takich rzeczy, takich ptaszków, tych ptaszków naprawdę brakuje, bo one ślicznie śpiewają i to tak na pozytywnie nastraja, szczególnie z rana. Wywiozło mnie na jakąś wioskę. E, <laughs> dałem unikaj autostrad, żeby sobie popatrzeć na, na, na różne, przeróżne obrazki. Tu są buraki? Nie. Ale tam było pełno. Tam widzicie te białe kopy? To wszędzie buraki są. I tu teraz mijam jakieś takie, no po prostu jakąś wioseczkę fajną.
Skręć w lewo.
I zwiedzam przy okazji. Dwie i pół godziny do Dwie godziny czterdzieści minut do celu. Mogę jechać? Mogę jechać. Ui. Zobaczę coś ciekawego, to się włączę. Pany, jeden z drugim. Nie wariować mi tu. Teraz wjechałem w jakąś taką większą wioseczkę, mieścinkę i widziałem tam na mapie skup zboża.
Skręć w prawo.
I mnie, i mnie takimi, i mnie takimi zawijasami prowadzi.
Następnie skręć w prawo.
Hmm, kościółek. Tutaj ja nie mam pierwszeństwa, ale mogę jechać. I teraz co tutaj jest?
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Czemu mnie to tak dziwnie prowadzi? Jakieś rondo takie. <laughs> Cholera wie co to. Parking. Kość, cmentarz. Dobra. Aha, pociągi tu jeżdżą. Dobra, nasyp kolejowy. Wszystko się zgadza. Miejscowość nazywa się Baboszewo, a tam jest skup tej pszenicy, tych, tych ziaren i tak dalej, o których mówiłem, co widziałem na tym. Baboszewo. Byliście tu kiedyś? Chciałem powiedzieć koniec ładnych obrazków, bo będę wjeżdżał na trasę, ale ja tu nie mogę wjechać na trasę. Nie dotyczy pojazdów budowy. No to jak ja mam tam przejechać, cholera jasna? Ale mnie poprowadziłeś, gogle wstrętne. Tego G P S nie uwzględnił, tam nie ma przejazdu w ogóle. No i się muszę cofać i czterdzieści minut dłużej będę jechał. Będę o osiemnastej. Czyli po osiemnastej na pewno. Znalazłem w końcu miejsce, w którym mogę zrobić sobie zakupki jakieś, bo dzisiaj nic prawie nie jadłem. I jestem w Mławie. Idziemy do żaby. Jestem w Elblągu. Dokładnie. I jadę nad zalew, tak? Tak, Zalew Wiślany jadę. dwadzieścia kilo, dziewiętnaście kilometrów, dwadzieścia dwie minuty. Zastanawiałem się jakiś czas, co ja jutro będę robił, bo ja tu trzeciego jestem umówiony z kapitanem. Ale jutro, jutro wiem, gdzie pojadę. Saper tutaj... Yy, nie wiem, czy to jest tutaj, ale tutaj chyba gdzieś. Ten cały, cały port Wikingów w Truso, to jest gdzieś tutaj blisko. I chciałbym sobie to zobaczyć. Jak to wygląda, nie? Gdzie ja jadę w ogóle? Co to jest? Jakieś opuszczone coś. E, jutro będę widział więcej. Czekajcie. Wiem, że jestem jakieś pięćset kilometrów od domu i wjechałem już jakieś półtorej kilometra w krzaki koło Zalewu Wiślanego. I widzę tylko jakiś taki, taki wielki betonowy parking tam w oddali. Tu, znaczy w oddali. On jest ile? sto pięćdziesiąt metrów ode mnie.
Yy, raz na jakiś czas widzę, że tu auta jeżdżą i mam nadzieję, że tu spędzę noc. Dobra, widzę jakiś budynek tam w oddali. Oj, chyba tutaj nie będę spędzał nocy. Co to jest?
Jesteś na miejscu.
No wiem, że jestem, ale co tu jest? Yy, kilka informacji, więc tak. Zasięg jest zarąbisty. Stoję na betonie, więc nie będzie jakichś problemów z tym, że się zakopię z rana. Yy, duży problem jest taki, że dopiero teraz odpalam Webasto. Byłem sto procent pewny, że całą podróż mi chodziło. I oby mi się odpaliło. Wyskoczył jakiś error. Nie wiem, czy to było podczas jazdy, czy przed samym zapaleniem tego. Yy, oby się odpaliło. Temperatura na szczęście jest fajna, bo jest jakieś dziesięć stopni, a w busie teraz mam ile? Yy, jest godzina osiemnasta dwadzieścia pięć, tak? Zgadza się, osiemnasta dwadzieścia pięć. Ile mam stopni? No pokaż się. Co za hamuwa. Prąd taki, a teraz się stopnie ładnie pokazują, ile mam w aucie. No chyba się nie doczekam. To sobie odpalę na razie tu i zasłonki. No w aucie mam dwadzieścia jeden, ale to jeszcze z tego, z nawiewu. Zaraz zobaczymy i ile, ile będzie, jak chwilę postoję i zobaczymy, czy Webasto, Webasto odpali. Na mapie Polski, tu jest Polska dokładnie, tu widzicie Elbląg i na mapie tej Polski jestem koło miejscowości Pęklewo. Między Suchaczem a Pęklewem jestem koło jakichś domostw. Widziałem te domostwa, świeci się tam. I jestem zaraz koło zalewu, koło plaży Pęklewo. Czemu ja tu nie pojechałem? Daleko nie mam. Ale tu jest ścieżka rowerowa, a nie auta. Tak, tu jest wschodni szlak rowerowy. Problem jest też, znaczy problem jest też z Webasto, bowiem wyskakuje error zero zero, zaraz będę sprawdzał, co to jest. E, Tylko że się teraz zaczęło włączać na nowo. O, i znowu wyłączyło się. Także zobaczymy teraz dziesiątka. Mam dwa errory do sprawdzenia. Słychać, że jest wciul wody. A, dałem ciała, nie sprawdziłem, czy mi odpaliło Webasto. No i jest zalane. Słychać jak cholera, nie? <laughs> Spróbuję jeszcze z dwa, z trzy razy odpalić. Może odpali. Może zaskoczy. Jak zaskoczy, to będzie fajny widok, dlatego nagrywam. Coś tam pali jednak, może zaskoczy, cholera.
Jak coś to widziałem, to już cegłówki. Może mi się uda, ale to już jutro rano. No. Trudno, będzie dzisiaj spał w zimnie. Chociaż nie ma zimno. Oby zassało. Raz widziałem, jak zassało, to <laughs> fajnie wygląda, nie? O, o! Teraz mocniej. Póki dymi, nie jest źle, bo może, może się odpali. No, żygnij, żeżro. Żygaj, żygaj, hopie, bo będę miał zimno. O, żyga, żyga coraz mocniej. Ale zaraz żygnie. Ha, ha, ha. Odpaliło się. Teraz będzie dymić jak popieprzone, ale się odpaliło. <laughs> Zassało tam, bo on tak burgał, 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 czyli miał powietrze, ale go raz na jakiś czas krztusiło, a teraz już to troszeczkę wyleciało i no całe szczęście, będę miał ciepłą noc, tylko muszę poczekać, aż to to jeszcze będzie o wiele mocniej kopciło, tyle wam powiem. Patrzcie, ile wody leci. Ale przynajmniej będę miał ciepło, tylko że na razie to jakbym poszedł spać, to bym się chyba zaczadził. Na razie nie wchodzę do auta. I to jest moje ostatnie webasto zamontowane pod autem. Miałem do wyboru albo zamontować pod autem, albo w aucie. Jakby było w aucie, to ta pompka by mi chyba nie dawała spać. A tak fajnie, chociaż chyba bym usnął przy niej. A już coraz mniej tego dymu. No, za chwilę się to wszystko wypali. Już prawie, że... Znaczy nie no, leci jeszcze w ciul. Nie będę siedział w takim dymie w aucie, ale jeszcze z jakie pięć minut i będzie można wchodzić śmiało. Przede mną saper. Słuchajcie, saper znowu znalazł broń. Ja jeszcze odcinka nie widziałem, ale gadałem już z saperem. Yy, polecam wam Underground Passion yy, i w ogóle przygody sapera. Naprawdę wam polecam. A ja teraz przy seansie z nim zjem sobie sushi i renderuję odcinek. No, także saper, pokaż, co żeś tam znalazł. Pojadłem i włączyłem sobie TikToka i przerzuciłem może z jakieś dwadzieścia trzydzieści i ten mnie rozśmieszył.
Kaja. Kaj. What do you think about life?
Dobra. Przez ostatnie pięć godzin, yy, pierwsza trzydzieści się zrobiła, yy, czytałem o różnych rzeczach, czyli o akumulatorach, o tym, jak ładować te akumulatory, yy, o laptopach i o tym, ile te laptopy biorą prądu, i dodatkowo jeszcze patrzałem na, na to, jak tego swojego kampera urządzić, busa, jak już go zakupię i tak dalej.
Chciałbym, żeby te odcinki były już tak z dnia na dzień, żebym mógł się odnosić do wszystkiego, co tam piszecie w komentarzach, ewentualnie co gdzieś tam wysyłacie mi na znalezione w wodzie, czy tam na jakieś tam te social media. Ale trudno jest uzyskać informację, ile watów bierze dany laptop. Mój laptop bierze sto dwadzieścia bądź sto trzydzieści watów w momencie, w którym jest obciążony w stu procentach. I ja jak na nim próbowałem streamować, to on był obciążony w stu procentach i nie dawał rady. Zabierał cały czas te sto trzydzieści watów, tak przypuszczam, i tak mimo to się wszystko ścinało. Więc wydaje mi się, że te nowsze laptopy z jakimiś lepszymi podzespołami będą i tak brały minimalnie te sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu watów przy streamowaniu. Takie jest moje założenie. I takie sto pięćdziesiąt watów, no to nie wiem, czy teraz do-, dobrze. sto pięćdziesiąt watów to jest około piętnaście amperów na godzinę, tak? Jakoś tak. Plus minus sto pięćdziesiąt to jest jakieś piętnaście amperów. Więc jakbym miał dwieście, dwieście amperogodzin takie akumulatory, no to starczy na te dziesięć godzin. Więc o ciągłym streamie mu-, mogę już zapomnieć, bo myślałem nad czymś takim, żeby robić takiego streama non-stop. E, oczywiście jakby to był stream, gdzie laptop korzysta tylko i wyłącznie z kamery i z tego, z mikrofonu, to może by się to jeszcze dało zrobić w momencie, w którym te dwa akumulatory litowo, litowo-żelazo-fosforowe byłyby ładowane z bardzo mocnego alternatora, który ładuje je, nie wiem, w godzinę jakieś siedemdziesiąt amperów. Jeszcze się tego wszystkiego będę dowiadywał teraz u kapitana przyczepy przede wszystkim. Jedna firma do mnie napisała i tam mi mniej więcej też na-, rozjaśniła to wszystko, jak to wygląda. I no dużo jeszcze wiedzy przede mną, żeby to wszystko ogarnąć. Teraz taki monolog z tych akumulatorów. Fajne jest to w moim, w moim laptopie tego, którego teraz mam, że mam do niego ładowarkę bezpośrednio z dwunastu i nie tracę na tym przejściu w dwieście trzydzieści, czyli to, co miałem tutaj wcześniej. To na pewno mniej prądu pobiera. No ale ciężkie, no kurde, więcej się dowiem po prostu tego trzeciego, czyli pojutrze.
Zobaczymy, czy dwieście amperogodzin dodatkowych ładowanych z alternatora, czy mi to starczy na to, czy mi to nie starczy. Solary to jest, jeżeli chodzi o zimę, to jest dziadostwo. O takich rzeczach właśnie chciałbym z wami gadać na tych streamach. No. O różnych rzeczach. I chciałbym być ciągle z wami w kontakcie. Na streamach, podczas podróży i nie podróży. I myślałem nad internetem mobilnym, takim, takim fest fajnym i czytałem też o tym całym Starlinku, ale to nie jest takie, takie hop siup. Kosztuje to ogromnie dużo i nie jest to takie fajne i to jest fajne, jak jest coś stacjonarnego, a nie jak się coś przemieszcza. To już lepsze jest, nie wiem, może jakiś mocny modem. O, tylko że kurde, no jedziesz do Włoch, musisz mieć włoski internet. Jedziesz do Hiszpanii, musisz mieć hiszpański internet. Nie jest to jakieś takie, wiecie, wszystko takie proste do załatwienia. Włochy, tu mam fajnie, bo przynajmniej uda mi się załatwić, mam nadzieję, u Andrzei ten internet. W Anglii mi się udało u Karola, czy u Goblina, czy u Mańka, czy u Piotra. Ale jak będę przez jakieś Chorwację jeździł, jakieś, nie wiem, Azerbejdżany, raczej Azerbejdżany, jakieś Ar, jakieś te tam Grecję, to ciężki orzech do zgryzienia. No. Dobra. Ja się tym będę zamartwiał. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.